Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo, którym dzisiaj się modlę, to owce. Owce, łowiecki zawsze mnie rozczulały. Jest coś, słuchajcie, rozczulającego w tych stworzeniach. Jak ktoś miał okazję je spotkać w górach, to wyjątkowa sprawa. Jak ktoś miał okazję być w Ziemi Świętej i też spotkać choćby przy polu pasterzy w Betlejem, małe dzieci, które noszą małe owieczki, podają te owieczki do zdjęć. Sam zrobiłem sobie kiedyś takie zdjęcie, że za, z, na, na ramiona wziąłem tę małą owieczkę. Nawet, słuchajcie, kiedy patrzymy na te hale, kiedy wypasają się owce, no mnie to wzrusza, zawsze mi to gdzieś dotyka. Pamiętam, jak kiedyś poświęceniach schodziłem z turbacza z moim świętej pamięci wujkiem, który zmarł bardzo nagle, bratem mojej mamy w wieku 40, bodajże 3 lat. Zresztą organizujemy ten Gorczański Raj dla Życia, o którym pewno ode mnie słyszeliście właśnie jego imienia. To kiedy po święceniach kapłańskich schodziłem z nim z Turbacza, on zagadał bace, który wypasał te owce. A ja się zatrzymałem, bo stanęły przede mną takie dwa duże psy i trochę się wystraszyłem. A nagle ni stąd, ni te psy odeszły, a mnie otoczyły łowiecki. I tak jedna taka małaś tak ocierała o moje nogi i tak gdzieś w mi w serce wtedy się bardzo roz, rozkleiło. Czy... Czy, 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 czy jakoś tak poruszyło, że właśnie parę dni temu zostałem księdzem i tutaj łowiecki tak mnie otoczyły, jakby o tym wiedziały. Słuchajcie, bardzo to jest jakoś wzruszające, poruszające. I teraz sobie myślę też o Maćku Duże. Wydaliśmy takie komentarze. Niezwykła modlitwa. Maciek pisał przez rok na Profetopę. Nie doczekał przeszczepu serca, zmarł, ale zostały nam jego komentarze dla dzieci. Zresztą, ilustrację robiła do tej książki moja bratańca Julka. Może niektórzy z Was ją znają. Piękne komentarze, które uważam nie tylko dla dzieci, ale też serce dorosłych bardzo potrafią poruszyć. I on tam pisał, jestem owcą, nie taką byle jaką, ale taką wypasioną, pańską. Słuchajcie, no właśnie, jestem owcą, jesteśmy owcami. Jeżeli ludzkie serce potrafi się wzruszać na widok owiec, to serce Zbawiciela tym bardziej. No a my jesteśmy przecież w tym statku, to my jesteśmy tymi łowieckami, czasami czarnymi, ale zawsze pod jego... Pod jego opieką możemy stać się bielsi, a jak się zagubimy, to on sam po nas się wyprawia. Więc dzisiaj ucierzymy się tym, że jesteśmy owcami, że należymy do owiec. Niech nas szczerze błogosławi Bóg wszechmogący, ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pamiętajcie, że poszedł już pierwszy odcinek rekolekcji warsztat Józefa. Rozsyłajcie, promujcie, zapraszajcie innych. W poniedziałek już kolejny drugi odcinek, więc bądźcie z nami. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro już w cyklu na fali słowa.